Domowe studio, odcinek numer 2.
Well, there's no problem.
Jakby konsekwencja w działaniu i regularność to moje mocne strony.
Well, there's no problem.
Dzisiaj na tapet bierzemy zegarek. Bez planów i bez żadnego skryptu postaram się złapać jakieś fajne, ciekawe szoty, a potem w montażu coś z tego skleić. To, co jest najgorsze w kręceniu tego typu rzeczy, nawet nie są odciski, ale to jest każdy pyłek, każdy mini włosek, wszystko jest widoczne i nieważne jak dobrze odkurzycie chałupę, to i tak się mnie pojawiało. Normalnie zacząłbym od ustawienia światła, ale wymyśliłem, że podwieszę zegarek na linkach i spróbuję złapać kilka shotów takich w powietrzu. Od góry przyklejony do C-standa i od dołu do tego stolika na taśmę. I spróbujemy teraz złapać kilka pierwszych shotów. Muszę zdjąć grida z softboxa, bo zapomniałem, że wszystko w tych szkłach się odbija tak mocno, że potem widać lampę. Zrobię sobie mały test shot, wrzucę to na kompa i zobaczę, jak to wstępnie wygląda. No i git. Mówiłem wam, jak nie cierpi kurzu. Spróbujemy się pobawić teraz tubą LEDową. Ustawię sobie ją na początek na 50% mocy. I są odciski.
Rurku.
No i git. To, co jest mega istotne przy takich produktach, które są odblaskowe. Uwaga na to, co jest w obrębie, co się odbija, bo później będziecie mieli problem. Totalnie eksperymentalnie pomyślałem, że fajnie, gdyby zegarek wyłonił się w jakiś sposób z dymu. Problem w tym, że nie mam maszyny do dymu, ani nie mam nawet już e-papierosa, tak jak to było za pierwszym razem, kiedy coś kręciłem. Za to mam taki mały nawilżacz powietrza, który jest okropnie brzydki, ale może uda mi się to jakoś schować i albo wyjdzie epicko, albo wyjdzie beznadziejnie. Not bad. Jest mega dodgy, ale nie mogłem znaleźć głowicy drugiej. Ta jest w ogóle beznadziejna do slidera. Będzie więcej zabawy w poście. A jaki będzie efekt końcowy, to zaraz się przekonacie.
Dzięki, że zostaliście do końca. Zasubskrybujcie, dajcie lajka i do zobaczenia już w kolejnym filmie, który będzie za tydzień, za dwa, za trzy, za miesiąc, za rok albo za dwa.
Well, there's no problem.